Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, gdzie jest Max.
Cześć.
I po ostatnim wybuchu to miejsce tak wygląda. I lecimy dalej.
No. O, teraz ja mam, teraz nie mam nic, dobra.
Cześć. Ale mam szaro.
Nie! O, tutaj są drzwi, które się nie da otworzyć.
Padniemy. No.
Jak zwykle. Zajebiście wygląda, lol.
Ja przecież przydało, żeby nas meteoryt pierdolnął.
Nie można tam przejść. Ja nie mogę. O, dobra, już mogę. O.
Bunkrów nie ma. Ale też jest zajebiście.
O, mamy latarkę. Nie, mamy stand sticka.
Masz dika?
Oczywiście.
Dobra. O, co tam jest? Na dole. A.
O, lol. Gadam. O, bomba. Jej.
Ej, podłączyłeś coś. O. Lecimy dalej? Bo to już checkpoint.
No, a nie możemy otworzyć.
Tam dalej, tam. Tam już są.
A, dobra. Find three black crystal and active black crystal power.
Cześć. O, mam kolejny!
O.
A, mam. Mam coś.
No i teraz chyba będziemy mogli... O, światło.
Gdzie mam coś?
Dobra. Samo się włączyło.
Mam, otworzyłem. Chodź.
A, dobra. Już lecę. Jezu, znowu faza. Dobra, już nie ma. Ja, ja chyba stanę jednak tak na krawędzi, wiesz? Nie wiem jak ty. O! Ta na krawędzi trzeba stać tutaj. Bo to też jest szkło.
Oj, jak będzie. Patrz, gość idzie.
Już? To ten luga, ten...
Aha.
Mamy crowbara. Oj, mamy jeszcze ten. Ten klucz, yy, klucz śluz SARS. O, to było. A bo czekaj, bo ja mam, ja mam bombę. Ale tutaj można chyba wejść. Nie.
O. Checkpoint. Otworzyłem jakąś wajchę.
Gdzie ty jesteś?
Wow, co to jest?
A ja ciebie znaleźć nie mogę.
O nie, zamknąłem to przez przypadek, co... Kilnij się, albo chodź do mnie. Zabij się, Spa- zespawnuj.
O fuck.
O, patrz.
O, tutaj trzeba ten, te krystale.
No.
No to szukamy. Aha.
Ej, patrz!
Jezu!
Okej.
O jest, dobra, mamy.
Masz go?
Mhm. No i co teraz?
Patrz!
O! O!
Przebudzenie mocy!
O, Garry's Mod. Przebudzenie mocy. Wkrótce w kinach.
<laughs> Wkrótce w kino. A teraz patrz!
Tutaj chyba. A nie, tutaj... O lol.
Ty patrz! Minecraft!
<laughs>
Portal do Netheru. No szaro, o, już normalnie.
A few moments later.
Okej.
Jest, dobra. Może... Nie, spadłem. Dobra, i tutaj kolejne jest, dobra.
Najwyraźniej mówi, że musimy iść na dół.
Tak. Ktoś mi mówi, że nie to kolejna walka. Nie, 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 spadłem tam.
A! Znowu twój brzuch.
Eee... O.
O, kaktem.
Coś tam było. Czyżby to było to? Tak.
Co?
Ale poczekaj, bo to trzeba użyć na...
No.
Chodź tutaj.
To już można, no. Aha.
Checkpoint. O! Laleczka.
Dobra jest.
Ej, do klimatyzacji chodź.
Nie ma tutaj tam jest?
No, jest klimatyzacja.
No faktycznie.
O, co to jest?
O, zajebiście. O, chodź. Idziemy. Jej.
I szybko, bo cię prądem pokopię.
Okej? No, zostaw mnie, ty.
Co to jest?
Ja zużyłem całe, spoko. O lol, o zajebiste.
No. O fuck.
Tylko nie to. O zajebista miejsce, yy, cutscenka.
U. Halo, policja! Co to jest?
Nie wiem.
To Borek złośliwy, czy co?
Lol.
O kur...
O, jest, dobra.
Chwila.
Czekaj, tu, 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 tu. O.
Fuck!
Czy ja naprawdę zginąłem znowu?
Zrobiłem!
Aha.
Parkura.
Akurat patrzyłem się wtedy. Dobra, i co teraz?
Chodź tu.
Jeszcze tutaj byliśmy.
Tu. Tu, bo...
A tu, dobra. U.
Tam. I co to jest czerwone jakieś mam? O, tu, tu.
Gdzie, gdzie? O.
Za późno. Kurna!
<laughs>
Jestem!
O matko boska.
Daj go. Żółty teraz jest.
No. To jak to się przekręca?
Ojojoj, ile mamy amma tutaj.
A nie uciekaj, bo musimy tutaj... Dobra? O.
To będzie wielka bitwa.
Jak zwykle.
What? Co zrobiłeś?
Ja nic.
Jak to nic?
Gdzie to się podziało? Halo, przyjaciel? Za mną ktoś jest.
Musisz to trzymać?
A, bo inaczej się nie naładuje.
A, no zielony teraz.
O matko. Kolejne.
To zostaw to.
Fuck! O wyjem.
Aj.
Dobra, ja to wezmę, ty ten. Za mną, za mną, za mną. Okej, jest. Kurde, no! Nie wierzę, że to musi tak. Mi strasznie zaraz spadną, poczekaj. No, no. Dobra, muszę tak złożyć. E, co ty zrobisz?
Pomogą nam.
<laughs> O, a z tyłu okulary zdejmę.
No.
O, dobra. Pomocy, pomocy, pomocy.
No, ludzie, pomóżcie no.
No szybciej, bo one mi zabierają tę energię.
Proszę o rozwalenie. Dobrze, moje czarne murzynki, dawać.
Jest.
Jakby co ludzie, my przechodzimy mapę po swojemu.
A. Szybko chodź, bo zaraz jeszcze kolejna porcja tutaj przyjdzie.
Nie. Nie!
Nie chcemy znowu się... Lol. O, dobra.
Okej, ludzie, okazało się, że to już jest koniec. Że już nie ma więcej części mapy, więc nie spodziewajcie się kolejnej części mapy z tej rozgrywki.
Nie ma już nic. No chyba, że dojdzie, no to może kiedyś powróci to.
No, ale to ta mapa powstała w dwa tysiące czternastym roku, więc chyba autorzy nie chcieli tego, nie chcieli już jej kontynuować. No i niestety tam, jak widzicie, posadziłem bomby i co?
Nie no, fajne było dosyć.
Gówno, tam nic dalej nie ma, nie możemy nic otworzyć. No i chyba na tym kończymy.
No nie, tutaj jest po prostu gówno.
Pustka. No i nic dalej nie ma. Ni- I nie została mapa kontynuowana. Więc widzimy się w kolejnych horrorach na, moi- na naszych kanałach, więc na razie, zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!
Cześć. No.